Witam serdecznie, trochę o duchowości jeszcze. No tak naprawdę leczymy się z tych negatywnych emocji, z tego wszystkiego. Ale co nam to daje, jak oni nam to dają? Nic. W kółko można się leczyć. I w kółko to samo będzie. Jak tam u góry dobrze nie będzie. A tam tylko sąd może dobrze zrobić, bo za dużo bałaganu jest. A ktoś jeszcze chce być dobrym, a jest złym teraz. I nie pomińcie tego zła, co się dzieje, bo to wszystko przez niego się dzieje. A później światłem chce grać, że dobrym był i że ratował to. A to on to robił, nikt inny, bo mnie tu niszczy cały czas. I ile prosiłem, żeby odszedł, bo ja nie chcę żadnej drogi. Ja nie pójdę za nikim, kto nie przedstawia dobra. I że do Tosi chcę, do mojego dziecka, bo wyszedłem z grzechu, nie grzeszę. Żeby puścił tą czeluść, nie puścił. Tylko po to, bo trzy dni ciemności były najważniejsze do niego w tej Biblii spełnione. Gdzie i tak dobrego życia bym nie miał, bo już ustalone było, że i tak bym odrzucony był przez mojego bliźniaka. Gdzie jak będzie sąd, to może każdy się dowie, ile tam zrobiłem pracy do tego, żeby było dobrze, a nie było. Takie ściemniane życie mamy, że to nie my wszystko sobie poczynamy, tylko zaplanowane mieliśmy. 2000 lat temu zaplanowali zniszczenie mojego życia. I to wy też mi zniszczyliście to życie, bo od was też pomocy nie dostałem, bo fakt faktem ktoś na was wpływał. Ale nie dostałem od nikogo pomocy, dlatego uciekam stąd, bo już mi się nie chce. Za dużo, za dużo kurestwa i za dużo kłamstwa w tym wszystkim. Jak nie jestem agresywny do nikogo, to jak mnie za agresję wyrzucają. Nie rozumiem tego, nie chce mi się w tym żyć. Tu nie ma i tak po co kochać, bo tu sztuczność jest, a nie ludzie do kochania. Bo wszyscy sztuczni jesteśmy przez jebanego drania Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia.